Robert dbał o mnie. Miałem wiele pytań, a on był wierzącym od 3 lat, a ja nowo nawróconym. Tłumaczył mi to, co wiedział. Modliliśmy się razem, prowadziliśmy długie rozmowy, czasem spory, ale byliśmy braćmi. Mieliśmy już wtedy jednego ojca. Moja niechęć do niego zmieniła się w wielką sympatię na wiele lat. Byłem w tych dniach tak bardzo poruszony, że nie potrafiłem o niczym innym mówić. Wszystkie inne tematy były dla mnie stratą czasu albo gadką o niczym. Z kimkolwiek rozmawiałem, uważałem za słuszne powiedzieć mu o Jezusie, o zbawieniu, o tym, że musi się nawrócić. Efekty tych rozmów były różne, choć wierzę, że to, co posiane, kiedyś wzrośnie. Jednak wielu skazanych wyznawało Jezusa swym Panem, wielu się nawróciło. Kiedy zostałem wezwany do wychowawcy oddziału na rozmowę wstępną po wszystkich rutynowych pytaniach i odpowiedziach, uznałem za słuszne poinformować go, że właśnie się nawróciłem i jestem innym człowiekiem. Wychowawca, którym był Andrzej B., najpierw długo na mnie patrzył, a potem swoim spokojnym, wyprowadzającym z równowagi głosem powiedział: Panie Art, ja nie wierzę w żadne cudowne nawrócenia i informuję pana, że i tak jest pan tutaj warunkowo. Czytałem pańskie akta, miał pan 2 ucieczki. Opinia o panu jest wyjątkowo nieciekawa i niech pan nie próbuje poprzez jakąś grupę religijną wyrwać się na przepustkę. Dopóki ja tu jestem wychowawcą, dodał, niech pan o tym zapomni. Było po rozmowie. Nie miałem do niego żalu o tę rozmowę. Nie wiedział, że nawet nie pomyślałem o przepustce. Mówiłem mu o tym tak samo jak każdemu, kto chciał słuchać. Okazało się, że jest stała grupa osób z wolności odwiedzających zakład w Jastrzębiu. Wyczytaliśmy to w gablocie z informacjami przy wejściu do pawilonu 8. Wynikało z tego, że raz w tygodniu jeździ tam misja z Ustronia i Kościół Zielonoświątkowy z Żor. Tak samo wolni chrześcijanie z Jastrzębia i zielonoświątkowcy z Cieszyna. Niestety, większość z tych wizyt była tylko na papierze. Solidni okazali się tylko wolni z Jastrzębia, a w późniejszym czasie cieszyńscy zieloni. Chodziłem na każde spotkanie, chłonąłem wiedzę. Było od kogo się uczyć. Pamiętam brata Janka z Jastrzębia, długo wierzący, dojrzały brat, o łagodnym usposobieniu i dużej mądrości. Albo brat Robert, też od wolnych, bardziej zielonoświątkowy niż niejeden zielony.
Z niecierpliwością czekaliśmy na każde spotkanie. Było nas około 6-7 osób. Czasem nikt nie przyjechał i smutni opuszczaliśmy salkę na ósemce, aż zrozumieliśmy, że to Bóg nas chce czegoś nauczyć. Przecież Pan powiedział: gdziekolwiek jest dwóch albo trzech zebranych w moim imieniu, tam jestem pośrodku nich. Nikt nie przywozi Pana zza muru, On jest pośród nas. Od tego czasu już nie wychodziliśmy zawiedzeni, gdy nikt nie przyjechał. Sami śpiewaliśmy, modliliśmy się i mówiliśmy innym o tym, co mieliśmy w swoich sercach. Często chodziłem sam do sali w ósemce i modliłem się. Doznawałem obecności Bożej, nieopisanego pokoju w sercu. Nic nie było w stanie wyprowadzić mnie w takich chwilach z równowagi. Chociaż nie brakowało sytuacji, w których kiedyś zareagowałbym agresją. Teraz jakoś nie robiły one na mnie większego wrażenia. Mniej więcej po 2 tygodniach od mojej pierwszej modlitwy postanowiłem prosić Boga o wolność od papierosów. W szafce miałem jeszcze zapas kilkunastu paczek i choć nikt mi nie mówił, że muszę przestać palić, jakoś w środku czułem, że nie powinienem niszczyć dalej swego organizmu. To było niedzielne popołudnie. Poszedłem na osobność i poprosiłem. Panie Jezu, nie chcę palić. Już tyle razy próbowałem przestać i nie potrafiłem. Wiem, że Ty wszystko możesz. Zabierz proszę ten mój nałóg. Od chwili wypowiedzianej modlitwy wiedziałem, że jestem wolny. Nie ciągnęło mnie do papierosów. Nie przeszkadzało mi, gdy ktoś palił przy mnie. Nic się ze mną nie działo. Było tak, jakbym nigdy nie zaczął palić. Ta wysłuchana modlitwa bardzo wzmocniła moją wiarę. To była tak wyraźna Boża ingerencja. Ja już nie miałem nadziei, że kiedykolwiek będę wolny od tego wyniszczającego nałogu. Widziałem ludzi, którzy sami rzucali palenie. Widziałem, jak się męczyli, jedli cukierki, żuli gumę, by po jakimś czasie niepalenia wrócić z powrotem do nałogu. Mnie Pan uwolnił bezboleśnie i trwale. Mijały dni, a mnie nic nie przechodziło. To nie była chwilowa fascynacja, jak mi przepowiadali niektórzy. Przeciwnie, coraz bardziej zagłębiałem się w Słowo Boże, a Pan dawał mi zrozumienie. Na spotkania zaczęli przyjeżdżać bracia z Cieszyna, Mirek i Stasiu. Czasem jeszcze ktoś. Polubiłem Mirka. Mówili, że kiedyś był bardzo rozrywkowy, gdy się nawrócił. Poszedł z Biblią do knajpy, gdzie zawsze bywał i wszystkim głosił Ewangelię. On uczył mnie wiary.
Jeżeli tak jest napisane, to tak przyjmij i wierz, mawiał zawsze. Jemu powiedziałem o sprawie, która mnie dręczyła, o wizjach, jakie miałem przed laty i o tym, jak przepowiedziane w nich wydarzenia spełniały się w moim życiu. Wysłuchał mnie uważnie, trochę się obawiałem, że mi nie uwierzy, a potem spytał, czy ten ktoś przepowiedział ci, że się nawrócisz? Nie, odpowiedziałem. A więc to był diabeł, który właśnie tak cię prowadził, jak sam chciał, za to kółko w nosie. Kiedyś jemu służyłeś, ale teraz nie ma do ciebie żadnego prawa. Należysz do Boga i On cię chroni. Jesteś Jego własnością. On cię wykupił swoją przelaną krwią. Później modliliśmy się razem, powierzając i tę sprawę Zbawicielowi. W niedługim czasie przyszły pierwsze próby. Przyjechał z Mysłowic Kuba. Znalazł mnie na pawilonie i zaprosił na swoją salę. Załatwił gdzieś butelkę wódki. W więzieniu wszystko da się kupić. To tylko kwestia ceny. Usiedliśmy i choć pokusa była silna, powiedziałem, ja nie piję. Kuba nie wziął tego poważnie. Nie napić się w kryminale darmowej wódki to przekraczało granice zrozumienia. Woda brzozowa była rarytasem. Za denaturat płaciło się ciężkie pieniądze, ale nie chcieć wódki. Zacząłem mu mówić o Jezusie, o tym, że się nawróciłem, że już nie palę i nie piję, że jestem wolny. Wysłuchał mnie, ale nie uwierzył. Pomyślał, że albo chce sobie załatwić darmową przepustkę, albo ześwirowałem.
Subskrybuj nasz kanał. Będziesz na bieżąco z nowymi odcinkami.